Zombie Apocalypse.
Cześć, dzisiaj będę wam pokazywać, jak zrobić fajną miniaturkę do Minecrafta. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba odcinek. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale, bo lecimy po 35, bo mamy już 32 chyba subskrypcje. Nam brakuje 3, więc zachęcam was do subskrypcji. No i pierwsze co, to wpisujemy coś takiego jak program do robienia miniaturek. Wpiszcie sobie to teraz i potem po prostu to klikacie. I od razu wam mówię, nie musicie żadnych programów do miniaturek pobierać. Możecie po prostu znaleźć sobie na stronie internetowej, patrzcie. I klikacie w to pierwsze. Jak macie taką przeglądarkę jak Yahoo, to wtedy klikacie ten pierwszy link. Ok. Wtedy tutaj przenosi was na taką stronę. I musicie się rejestrować. To możecie po prostu zacznij projektować miniaturę na YouTube. No i potem klikacie to. Ok. I was przenosi po prostu do takiej strony, gdzie się robi miniaturki, więc no. No i pierwsza rzecz na to, żeby zrobić miniaturkę do Minecrafta, albo jakiś poradnik, nie wiem, poradnik w Minecrafcie, no to patrzcie. Możecie sobie zrobić, możecie najpierw sobie tekst w ogóle wybrać. Patrzcie, to macie wiele tekstów do wybrania. Nie wiem, na przykład mi się podoba, no właśnie myślę, o ten na przykład. Ok. No i teraz tutaj widzicie ten tekst, oczywiście musicie go zmniejszyć, no i tutaj po prostu wpisujecie odcinek, oj, odcinek Minecraft, Minecraft. I jak wam tak dziwnie wyszło, że wam pod spodem pisze, to możecie po prostu sobie tym klawiszem przesunąć. I patrzcie, możecie też sobie, poczekajcie, o, i możecie sobie też przesuwać to wszystko, więc jest spoko. No i patrzcie, macie odcinek Minecraft. No i teraz, jeśli chcecie, żeby tu był napis tego Minecrafta, to wchodzicie w elementy, jeśli się nie mylę, oczywiście. Wpisujecie Minecraft, o, jest Minecraft, ok. I patrzcie, macie tutaj Minecrafta, potem sobie go klikacie, no i potem ustawiacie gdzie chcecie, czy tutaj ma być na górze, czy na dole. Ja akurat lubię ustawiać na górze ten napis, bo to zawsze jest na górze. No i tutaj macie też, możecie sobie wybrać jakieś, nie wiem, narzędzia. Bo przypominam wam od razu, patrzcie.
O, można tą łopatę postawić. Więc możecie łopatę sobie postawić, jak chcecie. I jeszcze mam taki pomysł. Dobra, to akurat może usunę, bo chciałam wam pokazać, bo różne takie bloki. Na przykład ten. Nie no, działa wszystko, dobra. To nie rozumiem tego trochę, dobra. Ale możecie taką łopatkę sobie wstawić. Możecie jakiś, nie wiem. Możecie sobie jeszcze wstawić tutaj samolocik taki śmieszny. Nie wiem, może to. Taką łopatkę. Myślę, że pomocne. No i co teraz musicie zrobić? No i w sumie teraz to możecie tylko zrobić, możecie jeszcze dodać taki bloczek fajny. Ok, macie. Gdzieś może będzie o tutaj, koło tej łopaty. Że przesuniemy tą łopatę, ok. No i patrzcie, fajna miniaturka już nam wyszła, ale żeby jeszcze nie było tak brzydko, bo wiecie, że tło też jest kluczowe. Więc wchodzicie sobie po prostu w tło, ok. No i tutaj sobie szukacie jakiegoś tła fajnego. Nie wiem, moim zdaniem to jest fajne. O, widzicie? I teraz wam się taki fajny tło wyświetla. No i patrzcie, jak chcecie pobrać, to musicie zapłacić. Gdzie opłać i pobierz, ale nie musicie tego robić. Bo no, klikamy ten krzyżyk, potem powiększamy i też możemy zrobić screenshota. Potem można screenshota zrobić. Zaraz wam powiem jak. Przytrzymujecie jak to? Przytrzymujecie ten przycisk Windowsa i klikacie F11, czyli ten PRTSC, ok? I wam się robi screenshot po prostu. Więc patrzcie, teraz sobie wyjdziemy. Chodzimy tutaj sobie w tego, w to, w ten, no, w pulpit, tak jakby. No i mamy zrzut ekranu. No i już macie swój własny zrzut ekranu. Tutaj mi wyszło z Bandicamem, bo ja to na Bandicamie nagrywam. Więc no. Ale jak widać, nasza miniaturka jest zrobiona. Mam nadzieję, że wam to pomogło. Zostawcie suba na kanale. W sumie już to mówię kolejny raz, ale... Dobra, zamkniemy sobie to okno. No, jak chcecie jeszcze więcej takich odcinków z poradników jakichś, to zostawcie łapkę w górę i suba na kanale. Sorry, że tak długo nie nagrywałem, ale nie miałem pomysłu, żeby coś nagrywać, więc no, sorry. To możemy sobie wyłączyć. No i macie swoją miniaturkę. Możecie teraz sobie to po prostu wyłączyć, nie będę tego wyłączać. Ale mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.
It be hard to watch your cash when the bands keep dropping. Got the big 40 on me, so my pants keep falling. It be hard to understand because my jaw keep locking.